Hej, cześć kochani, witajcie na moim kanale. Na waszych ekranach czwarty odcinek Supermarket Simulator. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku wypełniliśmy sobie cel pomalowania ścian. Ja nie ukrywam, trochę sobie pograłem, bo jak widzicie mamy zarobione 1453 dolary. Jeszcze ogólnie nic nie kupowałem, jesteśmy na świeżo, dopiero co po włączeniu gry, w sensie nowy dzień. I tak, mam trochę nowości i tych nowości też dzisiaj będzie troszeczkę, zanim sobie otworzymy sklep, bo mam taki właśnie dzisiaj plan. Po pierwsze, jak widzicie, zmieniła się podłoga i ta podłoga prawdopodobnie będzie właśnie taka w sklepie. Dokończyłem malowanie ścian. I tak, takie kolory będą miały ściany. I jak widzicie, pojawiły się bramki na wejściu. Tak, udało mi się właśnie przez te kilka dni, bo pograłem troszkę, zarobić. No i też właśnie kupiłem to, też już kupiłem troszkę nowych, właśnie nowej podłogi i tak dalej, ale będziemy dzisiaj zajmować się nowymi rzeczami i będziemy nowe rzeczy kupować. Tu jak widzicie, o, mam taki ala magazyn mały, bo jeszcze go nie odblokowaliśmy. Więc co, ja myślę, że na początku uzupełnimy sobie zapasy na półkach. O tak, tu mi jeszcze ta farba została. Mhm. Ale to ja ją sobie postawię, o. Zostawię sobie ją, no, tutaj niech mi stoi. No i dobra. Odtwarzacz muzyki nie mamy. Zmienimy sobie ceny. Ja wam to pewnie powycinam, to co jest nieważne. Dobra, 5,58, czyli dajmy 6,78. Dobra, ceny mamy zmienione. W banku mamy ostatnią ratę. Proszę bardzo. I pożyczki mamy spłacone. W zarządzanie rachunki i kupujemy rynek, produkty. Kupimy raz, kupimy może, a może na razie nie. Tu kupimy raz, tak, tak. Tu nawet dajmy dwa razy. Tego nie. To kupimy raz, to kupimy dwa razy. Jajka kupimy raz. Mleko jeszcze mamy i to kupimy tak. Dobra, zamówimy. I ja sobie to teraz wszystko szybko poukładam, a do was wrócę, jak już będę miał, wiecie, ładnie wszystko ogarnięte. Bo zanim otworzymy dzisiaj sklep, to jeszcze mam troszkę rzeczy, które właśnie chcę wprowadzić.
Ogólnie powiem Wam, że dość dużo się dzieje w tym naszym sklepie ostatnio. W sensie dużo klientów przychodzi, wiecie, sprzątać trzeba, trzeba patrzeć, uważać, czy czasem, wiecie, nie biorą i czy nie okradają nas, tak, bo to też trzeba właśnie chodzić, sprawdzać, kontrolować i w ogóle masakra, no, powiem Wam, że się dzieje, ale dobra. Mamy zarządzanie i mamy licencję i tą licencję mamy za 400. Masło orzechowe, mąka, oliwa, makaron, ryż i sól, czyli to jest wszystko na półkę. Czyli potrzebujemy 2, 4, 6. Czyli potrzebujemy dwie półki. Tak, potrzebujemy dwie półki. Mhm. Tak. I to będzie stało sobie tu. To będzie stało tutaj. To chcę, żeby stało tu. Aha, to się nie zmieści standardowo, więc postawimy sobie to tu. Lodówkę postawimy tutaj. Mhm. A to powiedzmy, że postawimy sobie na razie tu. Aha. Tak by to było? No tak by to musiało być na razie. Wiecie. Tylko kurczę, mam 558 i jak ja teraz kupię produkt, jak ja teraz odblokuję zarządzanie, licencję za 400, to chyba nie starczy mi, ale dobra. Ogólnie mamy właśnie, bierzemy kolejny kredyt. Tak, bo ja już tak sobie pomyślałem nawet o tym. I chyba sobie weźmiemy ten na 2000 kredyt i spróbujemy go ratę, tak, dzienna płatność 240. Dobra, chyba tak zrobimy po prostu, że weźmiemy kredyt na 2000 na 10 dni. Mhm. Tak. No i mamy płatności. No, dobra, czyli możemy szaleć. Więc zarządzanie, kupujemy licencję. Proszę bardzo. Rachunki, rozwój, czyli mamy kupić tablet, widzę, pojawił się już nam cel, no to go kupimy od razu. Tak, od razu go kupimy, żeby już nie było.
No tak, wiem, ale to dopiero jutro sobie spełnimy. Podłoga, farby, wyposażenie. Ja chcę na pewno kupić lampę jedną. Dwie. Dwie lampy chcę kupić. I chcę kupić dobra, zaraz. Najpierw chcę kupić to. Dajcie mi. Użycie tabletu, no tak. Przytrzymaj tab, aby otworzyć koło narzędzi i wybierz tablet. Zamów towar, korzystając z tabletu. Przytrzymaj tab, aby otworzyć koło narzędzi i wybierz tablet. Ten domek pokazuje ilość posiadanego towaru. No tak, to ja, wiesz, tak. I możemy sobie, o, dodawać. Wszędzie lewym przyciskiem myszy sobie możemy dodawać, a prawym usuwać. Ale to ja na razie nie chcę. To ja to zrobię jutro. I ja chcę to zrobić tutaj. O, jedną lampę. A, ajajaj. A tu chcę kupić drugą. Mam nadzieję, że to jest równo. No i co? I teraz chcę wejść w rynek, produkty i chcę kupić te nowe rzeczy. Jajko czarne, tak. Masło orzechowe, mąka, oliwa, makaron, ryż i sól. Dobra, zamówimy. I poczekajcie, bo ja chcę to tak też już poukładać, żeby to miało, wiecie, ręce i nogi, nie? Więc jak mam ryż, więc ja bym właśnie ryż chciał już dać z olejem. Więc może zrobimy tak, że tu pójdzie oliwa. I tu mamy oliwę. Tak, ten odcinek prawdopodobnie będzie taki bardziej ogarniający. Mniej więcej w ten sposób. Dobra, ale tak. Teraz chcę skrzynkę i chcę tak. Daj mi ten cały olej. Stąd, bo ja chcę olej postawić tutaj. Tak. Wiecie, żeby tak było to jakby troszeczkę już kategoriami nawet układane. Wiecie, o co mi chodzi. Dobra. Co my tu mamy? Mąka. Mąka jest koło tej jednej i drugiej. Makaron i ryż.
Więc ja bym zrobił tak, że... No co my tu jeszcze mamy? Tu mamy czekoladowe. To czekoladowe to ja bym po prostu ułożył tutaj masło. I to powiedzmy będzie tak nawet w miarę pasowało do siebie. O. Widzicie, że tutaj mamy płatki, mamy czekoladę i mamy kawę, herbatę. Nawet w miarę, by to tak siedziało ze sobą. I teraz myślę, że w sumie tak, można by było dać do oleju. To dajmy tu spaghetti. Tak. Damy tutaj ten spaghetti makaron. U góry. Tak. Teraz to przeniesiemy tu do makaronu, żeby to już było powiedzmy razem. Dobra. No, tak by to wiecie, że tu mamy jeden makaron, tu mamy drugi i mamy pod spodem olej i oliwę. A tak, tą półeczkę też byśmy zostawili tak jak jest na razie. A powiedzmy tutaj... Bo co nam tu zostało? Mąka nam tu została. No to mąkę ja też bym dał gdzieś razem, żeby była. No to ja bym mąkę dał tutaj. Tak. Mąkę bym dał tutaj. Sól bym dał tutaj. O. Aha, bo tu jeszcze, dobra, moment. To teraz tak, mąka by poszła ta tutaj. Tak. Ten sól by poszedł tutaj. Dobra, moment, jeszcze to muszę wyrzucić. Teraz tą mąkę byśmy sobie dali tu na dół, żeby już wiecie, była razem z tą czerwoną. Może właśnie jakoś w ten sposób.
Dobra. I teraz co? Ryż? Ryż byśmy dali tutaj, czy może byśmy dali... No ewentualnie w sumie, może tu by ryż stał? Chociaż ten ryż to mi by bardziej pasował, wiecie, gdzie on, żeby on stał? Żeby on stał tutaj. Tak, no. Tak. Mhm. On będzie stał tu. A wtedy cukier puder, powiedzmy... O, zrobimy tak. Damy sobie go... To musimy pousuwać etykietki, bo nam się nie chce ten. O, i tu byśmy dali sobie wyżej już ryż. Boże, cukier puder, sorry. A tu byśmy sobie chleb dali tu. Tak. I to by było tak w sumie chyba najrozsądniej. Tak myślę przynajmniej, żeby to tak w miarę w sumie wyglądało. I teraz co? I teraz w sumie sobie zmienimy jeszcze ceny. Przejdziemy sobie właśnie do cennika. I tak, 2, 4, 6. To są te, które nie mają ceny, bo jak widzicie, zysk jest na 0, więc to mi po prostu pokazuje, że jeszcze ceny są niezmienione, nie? Także tak, dobra. Więc no tą samą zasadą, wiecie, $1,20 po prostu podnosimy w górę, czyli mamy 5,40, więc będzie 6,60. Tak? A, nie, nie chcę tego. Dobra, czyli co? Wszystko mamy? No, tu magazyn nam się po prostu robi taki, że wiecie. Dobra, otwieramy sklep. Umyjemy ładnie okna. Naszym następnym celem ogólnie jest kamera. Chociaż w sumie może byśmy kupili kamerę. Gdzie my to mamy? W ryneczku wyposażenie. Kupimy sobie jedną kamerę i kupimy sobie... Czekajcie, bo coś ja chciałem tu, tylko nie pamiętam co.
Tak. I w podłodze. O, już klient przy kasie czeka. Dobra, dzień dobry pani. I proszę bardzo. 3,12. Nie wiem, tu nie jest za ciemno? Może byśmy światło zaświecili? O, niech mają. Dobra, i podłoga. I kupujemy ze dwie. Zamówimy. Kamerę sobie może zamontujemy? Może tak tutaj byśmy ją zamontowali, żeby ona nam szła na cały ten. O. I widzicie, możecie sobie w ogóle ją ustawić. Mhm. To jest w ogóle hit, no. Dzień dobry pani. O matko, jakie duże zakupy pani robi dzisiaj. Super, cieszymy się bardzo. Dzień dobry panu również. Jajeczka 11,96. Dzień dobry pani również. 26,55. Dobra. No i podłogę. Wymieniamy podłogę. O, i już nie ma. Już się skończyło. Dobra. Dzień dobry, proszę pana. Tam już widziałem, że jest brudno. Złoty 16 reszty i dla pana również 9, 11. Pokaż mi mopa, bo już jest brudno. Już mi pokazuje, że już naświniali. I tap. No i wiedziałem, że idzie do kasy. Dobra. Widzicie? Zaczyna się po prostu tutaj dziać coraz więcej i coraz bardziej, więc ja już powoli zaczynam nie nadążać, bo naprawdę dzieje się. Pani kupiła. Nic nie wydajemy reszty dla pana. 13,70. A nie, nie, 13,74. No, dobrze. I tak, mamy podłogę. No i jak zwykle wiedziałem, że nam nie wystarczy na całość. I dla pani olej i herbatka 21,61. No, wyjdź. Nie. Coś mi się klika. Dobra. No dla pani sam olej. Co pani tak mało wzięła? A 22, dobra. O, tu pani widzi pani, ile pani wzięła. Bardzo ładnie, 52,72. Dobra. Czy oni nam tutaj coś wkliknęli, rzucili? Chyba nie. Czy coś ja bym se mógł podokładać? Wody? Nie, no wody nie brali.
Tutaj wzięli dwa mleka. Wow. Wzięli makaron? Wzięli, fajnie, więc sobie wyrzucam już pudełko od razu. I dzień dobry. Mamy 25, 28. I dla pana chlebek 11,84. I dla pani 5,92. I tu pani też kartą 32,98, dobra. Czy oni nam czokapiki wzięli tak ładnie, że ja bym mógł je dołożyć? No oczywiście, że nie. A tego nam wzięli ładnie? No oczywiście, że nie. A olej nam wzięli? Ładnie, wzięli nam olej. O, jakie duże zakupy, proszę pana. Witam pana bardzo. 69,41. Dziękujemy bardzo za skorzystanie z naszego sklepu. Mamy wszystkie produkty świeże. 17,74, tak. Nieważne, że to są same słoiki, jak na razie, ale są świeże, tak. O, i tu sobie dołożymy i już wyniesiemy. I dzień dobry panu. Złoty 50. O, i dla pana również, tylko pan kartą 19,48. Fajnie. Może byśmy tego dołożyli. I co byśmy tu dołożyli jeszcze? O, tu się nam jeszcze udało dołożyć. Dobra. No i tu już kolejeczka od nowa. Złoty 80, dobra. I dla pana 69 groszy reszty. Ja mówię grosze, ale ja wiem, że to nie są grosze. <laughs> W sensie no, 29,92. I tutaj mamy 22,98. O, i dla pana 13,20. I tu 95. Dobra. Co my tu mamy? O, dołożymy sobie właśnie od razu tego już.
Mamy brudno. Dawaj, sprzątaj. Oj, tu jeszcze. Nie wierzę. I dla pani sama mąka. No co to tak mało? 7,98 za mąkę? Ja takie ceny dałem? Matko jedyna, dobra, faktycznie jak w Polsce. 19,66. No, bez kitu. Makaron spaghetti. O nie. Znowu mi syfią. Dobra. I co ja chciałem jeszcze? Nie wiem, nie pamiętam. No, ale widzicie, mamy podłogę. No i ten sklep już teraz nam wygląda tak, wiecie, tak już powoli zaczyna fancy wyglądać, także no. Dobra, i dla pana matko, jaka reszta, kto panu tyle będzie wydawał? No, proszę pana, wyliczona kwota. 35, 38. Dobra, czyli czy to był... A nie, jeszcze jedna pani nam tu wyszła. Czy tu ktoś idzie? Nie, tu już nikt nie idzie. Tutaj pan też już nie zbliża się w naszą stronę, więc pani jest ostatnia. No, nawet nam tutaj ładnie pozbierali, powiem wam. Dobra, więc mamy to. I pani kartą 27,99. Dziękujemy bardzo. Czy ja mogę sobie po coś pododawać tutaj jeszcze ładnie? O, pouzupełniamy zapasy, bo coś tam nam pozabierali. Ser też. Dobra. Jajka? Jajka nie. Dobra, czyli to by było w sumie tyle. Okej, więc zakończymy sobie dzień. O, mamy dzień 15, tak. Więc no mówię, po ostatnim odcinku ja tam sobie trochę pograłem, żeby właśnie tak, wiecie, następny dzień. Żeby pozbierać troszeczkę kasy i tak dalej. Boże, ile my mamy tego? Ceny, jakie tam nam pospadały. No, ale tak. I co? Myślę, że w tym odcinku to by było wszystko. Przegraliśmy sobie jeden dzień, bo ja właśnie chciałem, wiecie, tak przy was jakby kupić tą nową licencję, tą podłogę wymienić, też wam jakby, w sumie kupiliśmy też jakby kamerę. I co? Plan teraz jest taki, na dalsze jakby odcinki, na to plan jest taki, żebyśmy, no wiadomo, dalej zbieramy na kolejne licencje, ale w międzyczasie ogólnie chcę zmienić wejście.
Tak. I magazyn. Też będziemy zbierać na kupno magazynu nowego. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie, ale mam nadzieję, że tak. W pierwszej kolejności szczerze, nie wiem, czy w pierwszej kolejności nie wolałbym chyba najpierw kupić tutaj nowej zmiany nowego wejścia. Albo może magazynu w sumie. W sumie może magazyn, bo wiecie, bo w sumie magazyn jakbyśmy kupili nowy, to już byśmy sobie, wiecie, przenieśli tam komputer, wszystkie pudełka i tak dalej, a potem byśmy tylko już sobie ogarniali resztę. Bo w sumie, wiecie, żeby zmienić wejście, już wam pokazuję personalizację, to tak, musimy mieć 750 plus 250. No można powiedzieć, że 1000 dolarów na to, żeby właśnie zmienić wejście, wygląd wejścia i żeby zmienić od razu nazwę sklepu, nie? No bo wiecie, no nazwę sklepu też zmienimy, bo docelowo będzie inna. Nie będzie to supermarket. No. Ale co? Dobra. Dzięki wam bardzo za oglądanie. Standardowo łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych materiałów z tej gry, czy też z innych, które będą się pojawiać, bo mam w planach właśnie nagrywanie do przodu dużo materiałów, także tak. Dzięki wam bardzo serdecznie jeszcze raz. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Pa!